Ja lubię swoich koleżanek, bo, bo oni jest fajne, oni, oni mnie lubią, my drug drugu, my lubimy i my szanujemy.
Lubię mojego kolegę Kacpra, bo jest koleżeński.
Jestem tolerancyjny, bo e, kiedy chłopak szanuje dziewczynę, to jest taka jak tolerancja, to kiedy on szanuje wszystkich.
Lubię swojego kolegę, bo jak zawsze jesteśmy na dworze i się nudzimy, to próbuję coś wymyślić.
Yy, lubię w mojej koleżance Oli to, że jak ktoś coś zrobi jej i, on, i ona ją od razu wybacza.
Lubię moją koleżankę Alę, bo zawsze jak komuś się coś dzieje, to ona nie omija tej osoby, tylko zawsze jej stara się pomagać.
Tolerancja to jest, że ktoś mnie szanuje, szanuje moje zdanie i mnie toleruje.
Tolerancja to dla mnie, że na przykład ja mam sprawne nogi, a ktoś jest niepełnosprawny, to ja, ja bym go wspierała.
Tolerancja to jest, że jak y, ja na przykład jestem bogaty, a ktoś jest niepełnosprawny, to, to nie znaczy, że trzeba go bić lub popychać, tylko to znaczy, że trzeba mu pomagać i się z nim bawić.
Dla mnie tolerancja znaczy, że można się z kimś bawić albo go wspierać. Nie znaczy, że można go wyzywać i tam go ośmiewać, bić go. Trzeba się poprawiać, no i trzeba lubić każdego człowieka.
Dla mnie tolerancja to to znaczy, że jak ktoś jest z innego kraju i mówi po innym języku, to nie trzeba go wyśmiewać. Można się z nim bawić i trzeba go wspierać.
Dla mnie tolerancja znaczy to, że na przykład jak jakiś człowiek jest z innego kraju, to nie musimy go wyśmiewać, a na przykład jak ktoś jest bogaty lub biedny, to też nie trzeba biednego wyzywać, a bogatego wspierać. Ważne jest to, żeby się z każdym bawić.
Według mnie tolerancja to też nie jest takie coś, że na przykład człowiek jest na przykład nie z innego kraju, to że nie można się z nim bawić.
Jak ma na przykład brzydko wygląda. Można się z każdym bawić, bez różnicy.
Dla mnie tolerancja znaczy, że ktoś ma na przykład grubszy brzuch albo chudszy. To nie znaczy, że nie trzeba się z nim przyjaźnić. Nie znaczy to, że ktoś ma inny kolor skóry, też można się z nim przyjaźnić. Nie znaczy, że ktoś jest inzy, z innego kraju, też można się z nim przyjaźnić. Dla mnie tolerancja znaczy właśnie to.
Według mnie, według mnie tolerancja to kiedy dzieci mają nie tak, że ma inny kolor skóry, nie będzie moim kolegą albo koleżanką. Tolerancja to kiedy my mówimy nic, że, nie, że masz inny kolor skóry, ale jesteś dobrą koleżanką czy kolegą.
Według mnie tolerancja to nie znaczy, że ktoś jest grubszy czy chudszy. I tak trzeba się z nim przyjaźnić, bo to nie znaczy też o człowieku wewnątrz, że jest niemiły czy zły.
Nawet jak się nie podoba kogoś y, zachowanie, to toleruje je.
Szanuje się innych takim, jakimi są.
Pięknie. Brawo.
Tolerancja to jest jeszcze takie coś, że y, jak ktoś kogoś przewróci, to można y, powiedzieć, czy, czy nic się nie stało.
Czy Oskar?
Po prostu patrzy się na niego i się toleruje jego zachowanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie zwraca się na niego.
Mhm.
Można do niego mówić, że jest dziwny.
Można czy nie można?
Nie można.
Nie.
Nie można. A do kogo nie można mówić, że jest dziwny?
Do nikogo. Do nikogo, bo wtedy może komuś być przykro, ewentualnie taki biedny człowiek może źle się, na przykład bardzo źle się czuje i wtedy trzeba, nie wolno tak mówić, tylko trzeba coś zrobić, żeby było mu lepiej. Dobrze na przykład, żeby było lepiej, żeby nie był taki chory.
Mhm. Oskar? Mhm.
Szczególnie nie można tak mówić do mamy i taty.
No nie można.
Po prostu patrzy się na niego i się toleruje jego zachowanie.
Mhm.
Tolerancja to jest coś takiego, że trzeba się dzielić i że jest się miłym dla kogoś.
Mhm.
Tolerancja to też jest, że się dzieli na przykład zabawkami, albo jak ktoś źle zrobi na przykład, to trzeba przeprosić, no albo, no albo coś zrobić, żeby temu i drugiemu było bardzo miło.
Proszę. Mhm.
Tolerancja to jest takie coś, że na przykład ludzie robią różne rzeczy, ale trzeba to przyznać, żeby, no bo każdy robi coś innego.
Grać. Macie To wasza jedna.
Pokaż się z pięknym nosem. Wy też jesteście sprytni. Patrzcie, jaką ma kitę. Teraz uwaga, my też robimy kitę. Ręka. I rusza. To chodź kitę. Ciekawe, czy tańczy. Miś.